Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła wraz z komentarzem po orędziu. Ludu Boga, jedynego i troistego. Jako książę wojsk niebieskich przychodzę do was ze słowem z wysoka, abyście przejęli się tym, zanim nastąpi godzina. Dają się słyszeć pewne dźwięki. Pojawiają się wraz z nowymi chorobami i nowymi szczepionkami. To więcej niż dzwony, więcej niż trąby, więcej niż legiony, więcej niż wojska, więcej niż człowiek zdoła wyjaśnić. Lud Boży musi utrzymywać się w gotowości. Jedność jest nieodzowna, aby ta fala idei nie wsiąkła w umysły stworzeń ludzkich i nie rozdzieliła przez próżne spory tych, którzy zdecydowali się na nawrócenie. Niebo ostrzegało was, abyście potrafili dostrzec tę wielką zmianę, w której żyjecie, i abyście byli uważni w tym momencie i w czasach, które mają przyjść. Nic nie będzie takie samo. Miejcie świadomość, że nic już nie będzie takie samo dla człowieka. Dlatego stworzenia ludzkie będą się wydawać zdezorientowane wobec nowych reguł światowego zarządu. Maski rządzących opadną na ziemię i będą widziani takimi, jacy są, jako sponsorzy tej wojny, która przejdzie do formy zbrojnej. Ukochany ludu Boży, człowiek będzie cierpiał z powodu przerażenia wobec ciągłych mutacji wyprodukowanego wirusa, aż zło, które go stworzyło, zostanie zdemaskowane. Ludzkość lęka się, porzuciwszy wiarę. Dzieci naszego Pana i Króla nieba i ziemi, patrzcie w górę. Znaki nie każą na siebie czekać. Niebo wyleje swój ból. Och, ludzkości, cierpisz stopniowo, jak ten, co zbliża się do ognia, który rozpalił swymi własnymi rękami. Szatan przejął kontrolę nad tym pokoleniem, zaślepiając umysły ludzi subtelnie, za pomocą osobistych uprzedzeń, aby ludzkość nie zdążała ku miłości, lecz ku sporom, zazdrości i buntowi. Już jest przygotowana tajemnica nieprawości.
Ten, który zostanie pokonany, lecz nie przedtem, jak zostanie dana wielka próba apostazji ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Kto posiada prawdziwą wiarę, oprze się i nie dokona apostazji. Kto nie posiada prawdziwej wiary, nie oprze się. Zapomnieliście, że pod osłoną Najwyższego zostaliście wyzwoleni z sieci zła. To chwila sprawiedliwych. Nawet w środku cierpienia otrzymają pomoc. To chwila nad chwilami i musicie poświęcić się naszej Królowej i Matce z sercem wiernym prawdzie, prostym i skruszonym, i w ten sposób wierni otrzymają nową siłę, nowe umocnienie, nowe zwycięstwo. Gdyż nasz ukochany Król i Pan Jezus Chrystus dał swej Matce berło prawdy, by oddzieliła swój lud od chwastu. Módl się, ludu umiłowany, módl się sercem, módl się prawdziwie, módl się duszą, módl się zmysłami. Wy, którzy widzieliście, jak kraje zostały podbite przez samotność, która jest ostrzeżeniem dla ludzkości uciszonej, zastraszonej i bezsilnej. Módlcie się, choroba już nadeszła. Módlcie się, pod pozorem pomocy Ameryka została bardziej zakażona. Bezsilność maluczkich jest uwypuklona przez to, co się ukrywa za potężnymi, którzy stopniowo podporządkowują sobie dzieci Boga. Oczekiwaliście, że wojna zacznie się z wielkim hukiem? Dlatego nie rozpoznajecie czasu wojny. Od słów przeszli do czynów. Będą wzajemnie obciążać się winą, aż podniosą broń i będzie to cierpieniem dla całej ludzkości. Upominam tych, którzy nie rozpoznają znaków czasu. Obudźcie się, nim zajaśnieje na niebie wielkie ciało niebieskie, które niczym dzikie zwierzę przybliży się do ziemi w środku dnia. Ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, jedynie ten, kto posiada prawdziwą wiarę, zdoła wyczuć obecność Bożą w tych trudnych chwilach. Nawróćcie się, już. Uważajcie, upominam was. Uważajcie, nawróćcie się.
Przygotujcie się w duchu. Po ostrzeżeniu sprawiedliwy będzie bardziej sprawiedliwy, a święty będzie bardziej święty. Miłujcie miłość nad miłościami. Adorujcie Boga jedynego i troistego. Bądźcie częścią Jego ludu. Kochajcie naszą Królową i Matkę. Chrońcie się w niej, pocieszycielce zrozpaczonych. Któż jest jak Bóg? Nikt nie jest jak Bóg. Święty Michał Archanioł. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Komentarz. Niebo nie przestaje dawać nam znaków i ostrzeżeń. Dzięki nim możemy patrzeć i widzieć, trwać w jedności i umacniać się w wierze wobec nadchodzących wydarzeń. Słudzy nowego porządku świata już działają, by poprzez wielką wojnę otworzyć sobie drogę do panowania nad ludzkością. Najpierw jednak nastąpi wielka apostazja w Kościele. Jedynie w prawdziwej wierze, w całkowitym zawierzeniu Jezusowi i Jego Matce jest nasze ocalenie. Nie w fałszywych ideologiach. Dzięki modlitwie możemy trwać we wspólnocie z Bogiem. W tym orędziu, podobnie jak w tych z Trevignano Romano, niebo ostrzega nas przed wojną, która już się zaczęła, choć jeszcze nikt o tym nie mówi. Święty Michał Archanioł ostrzega nas również przed ciałem niebieskim, które ma wywołać zagładę dużej części ludzkości. W wielu proroctwach jest mowa o karze ognia z nieba, który ma spaść na ludzkość, tak jak na Sodomę i Gomorę, które notabene zostały zniszczone właśnie przez uderzenie meteorytu. Bóg jednak nie chce nas pozostawić samymi wobec tych zagrożeń. Jedynie czego od nas wymaga, to nawrócenie, czyli przyjęcie i odwzajemnienie Jego miłości. Wkrótce przyjdzie ostrzeżenie. Przygotowujmy się do niego i módlmy się o nawrócenie dla tych, którzy nie wierzą, aby skorzystali z tej ostatniej szansy, jaka będzie dana ludzkości w tej epoce. Chrońmy się w Maryi, niczym w nowej Arce Noego. Ona z woli Bożej jest pocieszycielką całej ludzkości, a zwłaszcza tych najbardziej zagubionych i zrozpaczonych. Amen.